Proszę, władca Sanu i jego sańskie receptury. Opowiedz, jak się robi taką super zanętę na San.
Na San?
No.
Wszystko, co resztki zostały, to się wsypuje do pełna. Na wiosnę ryba jest głodna, trzeba pół wiadra co najmniej. Jak mój kolega Kepi. To jest taka receptura, jest tak.
Proszę bardzo.
3 kilo zanęty, 6 paczek białych robaków, 3 paczki czerwonych robaków i do wody całe wiadro na raz. I ma być ryba.
Z wiadrem czy bez?
Z czapką.
<laughs> No, a to nie mieszasz najpierw tych składników suchych na sucho?
<laughs> Nie, nigdy tak nie robię.
Nie?
Nie.
Dlaczego?
Czekaj, bo coś jeszcze zapomniałem.
Kobra melasa. Albo smak kutasa. Może kukurydza, jakieś ziarno, nasienie jakieś.
Co?
Może jakieś ziarno bądź nasienie.
Nie mam kukurydzy. Nie mam kukurydzy.
Dealmaster jest w sklepie, to może niech kupi. Proszę zobaczyć.
Zadzwoń do niego.
Nie mam telefonu, bo nagrywam.
A mam, patrz.
Federy, nie federy, szmery, bajery. Zachód słońca. I to ten przed wymieszaniem dodajesz? <laughs> Co?
To jest pełen żywioł.
<laughs>
To jest ten, łamiemy schematy. <laughs>
Już klasa za mało kutasa, ty. To jakieś z Biedronki chyba, bo taka więcej rzodka jak więcej wody jak ty. Jak nasienia.
Pamiętajcie, zawsze wodę z kukurydzy do zanęty.
Tak?
No.
To jest jakiś ten? Patrz, jak zachód.
Jak dziadki.
To najlepsza jest taka.
No.
A nie masz jakiejś tej wkrętarki, wiertarki?
Nie mam wiertarki, nie wziąłem.
No zgłupłeś. SsangYong był w pełnej elektryce, a nie miał tej wiertarki.
Nie trzeba nic więcej.
A te grudy, te piguły to tam zostają?
To nieważne jest, nic nie przecieramy, sito się wozi, ale się nie używa.
Dlaczego?
No bo jest po prostu, żeby było.
Ale wiadro powinno być takie, z te kanty powinno być miękkie, żeby tam wszystko...
To mam takich wiader 3, ale tam są graty. <laughs> Graty wędkarskie w tych wiadrach.
Żywność, bio, eko.
I patrzcie, zanęta z molami. Ona jest z roku... Z którego roku to jest produkcja?
17. Nie, 17.
Data produkcji 2025. A jeszcze jest... Nie, do 1 stycznia była ważna.
No to jeżeli jest marzec, to już nie, nic z tego nie będzie. No.
Sanepid?
O!
Dzwonisz po sanepid?
<laughs> I poskarbowy.
<laughs>
Proszę.
Gdzie jest ten?
Dealmeister?
No.
Nie wiem. Kreta jakbyś tu wpuścił.
Po co chcesz przecierać? Na rzece przecierać.
Muszę pauzę zrobić. Kurwa.
Nic nie